A więc szczęść Boże, witam serdecznie i zaczynam tytułem. Tak sobie wymyśliłem, że tytuł będzie Oto ta chwila, oto ten moment, ten czas, to wydarzenie. Nieustannie odpowiadamy na to pytanie, nie zwracając nawet uwagi na to, jak brzmi pytanie. Ono jest w nas. Otrzymujemy wiadomości w telefonie i to najczęściej jest coś, co mi się spodobało, coś, co widziałem, co jest ciekawe i to jest moment, to widziałem, o tym informuję. Może być przekaz bardzo banalny, a może być głęboki czasem. Ten moment to jest historyczny moment, ale on się nie wydaje często historyczny. Na przykład przed paroma dniami, kilkoma dniami, 3 maja, miało miejsce zawierzenie narodu polskiego sercu Pana Jezusa i Maryi Królowej Polski. Już sam tytuł, trzeba się koncentrować i taki trochę skomplikowany i trudny. I tak wydaje mi się, że mało pociągający. To trochę tak, jakby to była sprawa biskupów, coś gdzieś w Częstochowie. Może nie, może się mylę. W każdym razie tak wydaje się, że no tak, teraz będzie cytowanie słów i opowiadanie, rodzaj kazania, a ja bym chciał, za tym się kryje coś bardzo poważnego i może uda się to przekazać, że to wydarzenie, ono jest podobne do wydarzeń, które miały miejsce w życiu Chrystusa, ale to za chwilę. Może najlepiej jest powiedzieć, <clears throat> że tak, było to wydarzenie, było, minęło. Niektórzy nawet nie wiedzą o tym, bo zajęci jesteśmy innymi sprawami, wybory, a przede wszystkim koronawirus. W naszych spotkaniach chciałbym, żeby dać miejsce dla tego, czym żyje kraj, no, dla wydarzeń takich zasadniczych z życia Kościoła. No i nie mogę przemilczeć. Wydaje mi się, że to byłoby nawet w pewnym sensie nieuczciwe, żeby taki staruszek jak ja tam brykał po jakichś ciekawych tematach, a zignorował ten moment, ten czas. To mam wrażenie, że będą się o tym uczyły przyszłe pokolenia. O tym momencie, tak jak mówimy, Konstytucja 3 maja, jak mówimy, że 100 lat temu urodził się Jan Paweł II, że ten rok jest rokiem beatyfikacji kardynała Wyszyńskiego, prymasa tysiąclecia. Są pewne odnośniki w historii, które są dla nas ważne. Uważam, Że to nie był banalny akt, że to jest coś, co nas dotyczy, tym bardziej, że w naszym imieniu to przynajmniej powinniśmy wiedzieć, o co chodzi, co to jest. A to jest niebagatelna sprawa, bo rzadko się używa takich sformułowań, że przyjdź na ratunek, prosimy o ratunek. My, dumny naród polski, teraz w erze dobrobytu i zajęci sprawami politycznymi, prosimy o ratunek. Jaki ratunek? Co nam zagraża? Myślę, że odzywa się taki protest. No, nie przesadzajmy z tym. Myślę, że dojdziemy do tego paradoksu. Najpierw zwróciłbym uwagę na to, że żyjemy na tym świecie. Tak jak powiedziałem, zauważamy pewne rzeczy, informujemy się, mówimy, to jest śmieszne, to jest przerażające, to jest miłe, to niemiłe. Odplotkujemy i tak plotkujemy w mediach i w społecznościowych i w ogóle. Kto z kim, kto przeciwko komu. Chyba że reagujemy tak jak stado owiec. Chyba że wyją wilki, no to wtedy zwraca się uwagę i wtedy powszechny strach. Wiem, że są wilki, bo wszyscy zbiorowo słyszymy to, boimy się i o tym mówimy. Jeżeli pasza jest dobra, trafiliśmy na łąkę urodzajną i no to wszyscy będziemy się cieszyli, to biegniemy. Nie muszę badać, gdzie jestem, szukać lokalizacji. Ważne, że jesteśmy razem i ważne, że teraz jemy, teraz odpoczywamy, teraz jest słońce, teraz jest deszcz. Razem przeżywamy i razem idziemy. Gdzie idziemy? Ba, to już jakaś odpowiedź może być dana, ale w wielkiej, w dużej mierze teoretyczna. Tak szczerze, dokąd idziesz? Dokąd ja idę? Dokąd my idziemy? Gdzie my się znajdujemy? Tak historycznie, gdzie my jesteśmy? Co to za chwila? To przywodzi na myśl dopiero sytuacja, kiedy znajduję się wytrącony z równowagi, wychodzę z tego kręgu rzeczy, do których się przyzwyczaiłem, rutyny. I tutaj chciałem porównać to do takiego zdarzenia omawianego często, uciekający do Emaus. Wyszli z rutyny. Oni byli też urzeczeni Jezusem, widzieli cuda, mówili sobie, ci są z nami, ci są przeciwko nami, jakie cuda i co zrobił i co.
Później dramatyczne, tragiczne chwile. Jeszcze zejdź z krzyża, jakby zejdzie z krzyża, jeśli zejdzie, może się sprawdzi. Przecież takie cuda czynił. Nie zszedł z krzyża, został pogrzebany. No i rozmowa tych dwóch, że koniec, my wycofujemy się, no bo nie ma sensu. To nie skończyła się ta historia, ona idzie jeszcze, ewoluuje dalej i w złym kierunku, bo zaczynają opowiadać o aniołach, że to niektórzy mają widzenia aniołów, rozmawiają z aniołami, to już się źle zaczyna. A do tego kobiety mówią, że on zmartwychwstał, bo przekaz taki otrzymał od aniołów. Poszli nasi, niektórzy w rozumieniu mężczyźni, tam można im zaufać, poszli i rzeczywiście grób był pusty, ale jego nie widzieli. A więc cały ten harmider to już zostawmy sobie. Jeśli by zmartwychwstał, to byśmy go widzieli, a tam nic, grób pusty i dlatego teraz jeszcze angażować się w coś, co najpierw taką traumę spowodowało, bo widzieliśmy, jak zginął na krzyżu i pogrzebany, a teraz te rozmowy kobiet rozentuzjazmowanych, bo go widziały, bo pozdrowił je, bo coś. Uciekają i krytykują. Krytykują Jezusa, to co się stało, sprawił im wielki zawód, tak moralnie są zdezorientowani, bo liczyli na Niego, a tymczasem nie sprawdziło się to, jeszcze raz zostali oszukani, przekonani, że mają rację, że rozumieją ten czas, te chwile, że wydarzenia, oni są autorami ocen pewnych i nie wiedzą, że mówiąc o nim i przeciwko niemu, rozmawiają z nim. Nie zdają sobie sprawy, że ich penetracja intelektualna, ich wrażliwość jest słaba. Nie widzą tego, że on jest razem z nimi. Dlatego pozwalają sobie na oceny, no bo oni wiedzą. A tymczasem są kalekami, jeśli chodzi o widzenie i rozumienie. To, co jest pozytywne u nich, że się nie obrazili, bo przyszedł Jezus, pozdrowił ich i o czym rozmawiacie i wy tacy smutni, czy... No, na ogół człowiek, który nie ma w sercu radości, to jest mało komunikatywny i niechętnie z obcymi się zadaje, tym bardziej jak obcy niezorientowany. Skąd on z Marsa przyleciał, nie wie, co się stało, przecież wszyscy wiedzą o Jerozolimie i o Golgocie, o Jezusie, który został ukrzyżowany. Oni tłumaczą mu.
Nawet potrafili przełknąć taką gorzką uwagę, że są ciaśni, że nie rozumieją. No, to jest nieprzyjemnie usłyszeć opinię kogoś obcego, że nie rozumieją, że mają umysły zamknięte. Cały czas im opowiada, opierając się o prawo i proroków. I nic w tym dziwnego, poza tym, że słuchali, że jednak rozmawiali z nim, ale nie zdawali oni sobie zupełnie sprawy, że odbierają też na innych falach, że wchodzą w jakąś inną rzeczywistość, duchową rzeczywistość, bo dopiero później powiedzieli, a czyż nie czuliśmy, że nasze serca pałały, a więc coś działo się na poziomie wrażliwości duchowej, serce człowieka. Owszem, to były argumenty skrypturystyczne, a więc Jezus powoływał się na prawo i na proroków i mówił im <clears throat> o tym, że to wszystko świadectwa o tym, co się stało. Tak miało się stać. To było z woli Bożej. Powoli otwierali się, intelektualnie też rozumieli więcej, ale działo się co innego i to jest decydujące, że zaczęli widzieć inaczej, chociaż jeszcze się nie urodzili, że tak powiem, jeszcze się nie zorientowali, chociaż już działają pod wpływem tego uczucia i mówią, no dobrze, nie idź dalej, chodź z nami, my tu się zatrzymujemy, zostań z nami, już się zmierzcha, już. Mają interes w tym, chcą, żeby go zatrzymać. Coś się stało na poziomie tej relacji z Jezusem. I wówczas ten moment narodzin. Wówczas siadają i on bierze chleb, łamie chleb, czy rozrywa chleb, tak jak to tysiące razy robiłem, będąc w Syrii, <clears throat> i daje apostołom oraz błogosławieństwo. Modlitwa, błogosławieństwo, daje chleb apostołom, łamie chleb. To łamanie chleba to nazwa Eucharystii. Oczy im się otwarły, to jest łaska Boża. Coś się stało z nimi. Ci pewniacy, którzy tak opowiadali, którzy mieli ocenę wypadków jednoznaczną, zmienili ją trochę w tym czasie, kiedy szli z Chrystusem, a teraz całkowicie zobaczyli Go. Zobaczyli Go nie oczyma, bo widzieli Go cały dzień i nie widzieli, ale zobaczyli sercem, zrozumieli doświadczenie duchowe, Inny wymiar posiadające, to oni weszli w ten nowy wymiar, wymiar zmartwychwstania, wymiar wiary oświeconej. I dlatego nie żalą się teraz, no był, no mógłby pozostać, herbatę byśmy razem wypili, byśmy dokończyli kolację. Oni, to światło oświeciło im noc, wstają, idą do Jerozolimy, odmienieni, bo rozumieją życie, rozumieją chwilę, rozumieją moment. Uciekli, bo poszli, nasi poszli do grobu i widzieli, tak jak kobiety mówiły, że grób pusty, ale jego nie widzieli. Teraz mogą powiedzieć, widzieliśmy Jego, to jest decydujące. Tylko właśnie chodzi o to, że to nie takie widzenie, jakbyśmy powiedzieli, o widziałem, taki ma kształt, takie oczy, takie... Owszem, widzieli, fizycznie widzieli, ale poprzednio nie, ich wzrok był zatrzymany i nie rozumieli. Przejrzeli na oczy w sposób duchowy. To jest właśnie efekt zmartwychwstania, bo zmartwychwstanie to nie jest powrót do życia, że ktoś był umarły, tak jak Łazarz, no i po 4 dniach wrócił do życia ten sam Łazarz i za parę lat, za jakiś czas umarł. Zmartwychwstanie to wejście w inną rzeczywistość, w inny wymiar, wymiar doskonalszy. Mówimy wymiar chwały Bożej. Teraz to opowiadanie pozwoliło mi zrozumieć ten tytuł, który dzisiaj jest podany, i wydarzenie, bo ten moment, który przeżyliśmy albo nie przeżyliśmy, a niektórzy nawet nie słyszeli, że w Częstochowie było 3 maja był akt, który złożony został w naszym imieniu, każdego Polaka, bo to za naród polski, za Polaków mieszkających w Polsce i za granicą, za wszystkich obejmujących. Nawet w modlitwie jest mowa o tych, którzy będą, którzy teraz są, w łączności z tymi, którzy nas poprzedzili. Trochę wzniosłe, <clears throat> ale znów stało się tak jak w tej Ewangelii, że spotkaliśmy się, nagle obudziliśmy się w innym świecie. Jeszcze przed 2 miesiącami, ja myślę, jakby ktoś miał taką fantazję i taką odwagę powiedzieć, że wiecie, za 2 miesiące świat stanie. Ludzie ani do pracy nie będą chodzić, nie tylko w Polsce, ale również we Francji, Anglii, w Stanach Zjednoczonych, Australii, Japonii, że dzieciaki nie pójdą do przedszkola, do szkoły, na uniwersytet, że teatry będą, że filharmonie będą zamknięte i że Ludzie nie będą <clears throat> mogli udać się do kawiarni, restauracji, że ulice będą puste, że ludzie będą w domach, że będą chodzili ubrani w maseczki, że będzie obawa, strach przed śmiercią, że w mediach będzie nieustannie tylko o tym ryzyku, i o tym zagrożeniu i o tym, co się dzieje, ilu zarażonych, ilu wyzdrowiało, ilu choruje. Czy ktoś by uwierzył w to, czy ktoś... To niemożliwe. No to te kolosalne koszty, a poza tym z jakiej przyczyny? No z przyczyny jakiejś bakterii, czy to nie jest bakteria, wirusa, czy to nie jest wirus. No już nawet nie wiadomo dokładnie, czy to jest stworzone w sposób naukowy przez ekspertów, czy to naturalny. W każdym razie stało się coś, co zbulwersowało ten świat. Ja wiem, my mamy to, ten odruch stada, więc się przyzwyczajamy. Wszyscy teraz nosimy maseczki. Jest taki czas, że nosimy maseczki, zakładamy maseczki, za ileś tam czasu pewnie nie będzie ich. Nie chodzimy do szkoły, nie chodzimy, jesteśmy, męczymy się w tych domach, krytykujemy albo wykorzystujemy i tak dalej. Ale to jest coś niesłychanego. Tutaj nie wystarczy tylko wiadomości, takie powierzchowne wiadomości. A tu umarło tylu, a w tym kraju tylu, porównywanie, albo brakuje maseczek, albo nie, jak się zakłada rękawiczki, albo nie, co możesz robić w domu i cudo. Można, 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 dużo można mówić, ale czy rozumiemy, co się stało? Ten świat został zbulwersowany. A jeszcze dodatkowo, jak jesteś wierzącym człowiekiem, i tutaj jest to odniesienie do Ewangelii, do tych uciekających do Emaus. Co się stało z Panem Bogiem? Co się stało z Chrystusem? Czy sobie wyobrażałaś, że nie będziemy mogli pójść do kościoła? W niektórych krajach, we Włoszech, nie ma mszy świętej, kościoły zamknięte. Nie można iść. Tyle kościołów, sanktuariów. Watykan, Święty Piotr, Bazylika Świętego Piotra. Papież na placu Świętego Piotra, deszcz pada, daszek ruchomy, on siedzi tam, siedzi i modli się, medytuje. Papież, i to jest Wielki, Wielki Piątek, papież i Wielka Sobota, papież, Watykan To jest Wielki Tydzień, który przeżyliśmy, to się nie mieści w głowie. I to trwa jeszcze dzisiaj nie mogą wszyscy przyjść do kościoła w takiej ilości, jakiej przychodzili. I teraz są też obiekcje, nie mówiąc o takim zawirowaniu również moralnym i pastoralnym. No bo w Polsce to jeden z najważniejszych, że tak powiem, no grzechów to nie byłem w niedzielę na mszy świętej. To jest znak rozpoznawczy, że jestem chrześcijaninem, bo chodzę katolikiem, bo chodzę na mszę świętą w niedzielę i nie opuszczam, chyba że coś, no to wtedy się spowiadam. A tutaj zachęta do tego, żeby nie iść do kościoła, nawet no, tę sławną wypowiedź jednego z biskupów, że to grzech ciężki, jak pójdziesz, jak będziesz forsował tą sprawę i będziesz chciał pójść, bo tylko 5 osób jest autoryzowanych. A więc dużo było i jest w dalszym ciągu pytań i niepokojów. No, tak trochę z dumą mówiliśmy, że u nas wszyscy albo większość na kolanach, ale jeśli nie na kolanach, no to do ust. U nas się nie praktykuje do ręki komunii, a tu nagle z jednego dnia na drugi zachęta do tego, żeby na rękę i nie wolno do... To zbulwersowało. Myślę, że zdaliśmy egzamin, to znaczy widzę, że to nie spowodowało jakiejś wielkiej schizmy, że ludzie rozumieją, że to nie jest sprawa na tym poziomie rozpatrywana, że to można na to się zgodzić z racji warunków, ale to jest kolosalna, kolosalna zmiana. I pytanie, jaka jest rola Pana Boga? Gdzie jest ten Pan Bóg, skoro czynniki świeckie decydują o tym, Kościół będzie otwarty albo nie, tyle i tyle osób może się pojawić. Zupełnie tak jak markety, zupełnie tak jak stacje kolejowe, zupełnie tak identycznie Kościół i to tak jak wyrób jakiś, jak asortyment przedmiotów do sprzedaży, tak samo Komunia Święta tutaj może być, ale i procedura, w jaki sposób ma być przyjmowana, to jest pytanie. Religia też jest takie pytanie. My myśleliśmy, że to coś takiego świętego, wzniosłego, a tymczasem owszem, pozwala się nam, ale w takim wymiarze, tak samo jak teatr, kino, czy tak samo jak galerie, no i do kościoła tak samo się podchodzi. Ja trochę wyolbrzymiam może ten impact koronawirusa, bo boję się, że spłycimy, a to jest okazja do zobaczenia czegoś, do tego czasu, który teraz jest, do tego momentu. Zorientować się, dokąd idziemy, żeby nie być owcami, że teraz idziemy, teraz trochę przyczekamy, no już popuszczają, no to jest nadzieja, że te maseczki zdejmiemy, a planujemy. Jest coś głębszego, trzeba zrozumieć, co się dzieje. Coś się dzieje, no, coś się dzieje z tym Kościołem. Na przykład poszliśmy w kierunku tego Kościoła wirtualnego, że możesz przystępować do komunii duchowo, odkrycie. No tak, owszem, ale uważaj, to papież zwrócił też uwagę, żeby nie wirtualizować za daleko, nie. To życie, komunia jest komunią. Jezus tam z tymi, którzy uciekali do Emaus, to autentyczny chleb, oni byli z nim, oni go widzieli, ten chleb dał im do ręki i wirtualnie można kochać, wirtualnie można na randkę iść, można wirtualnie, ale wirtualny świat, jest różnica, wirtualny i ten rzeczywisty, dotykalny. Tym bardziej, że ten wirtualny posiada jakieś centrum, które zawiaduje i decyduje. A więc ty się cieszysz tym, że możesz oglądać mszę w kościele i tak bliziutko, bo kamera zbliża i do księdza i pokazuje również. Jakie to było wygodne, te szczegóły na przykład z wizyty papieża. Niektórzy noc całą szli, żeby być tam na placu, ale byli daleko, niewiele widzieli, trochę słyszeli, owszem. Natomiast ci, którzy byli w telewizji, oprócz tego, że w papciach i wygodnie, to jeszcze zbliżenia kamery i widzieli papieża, widzieli łzę w jego oku, czy uśmiech, czy... No niby lepiej, tylko że na to też trzeba zwrócić uwagę. Wystarczy kliknąć, żebyś już nie widział. Albo żeby z tego kościoła tak, ale z tamtego nie. To już decydenci są inni. Rozpoczyna, to jest inny wymiar już uczestniczenia w życiu społecznym i rozgrywania własnego życia. Teraz chciałbym powiedzieć, że Ten moment jest bardzo ważny z punktu widzenia tego światła, które przychodzi nam z Kościoła, z takich wydarzeń jak właśnie to w Częstochowie. Nie zwróciliśmy uwagi, ale powinniśmy zapytać się, przestudiować, zrozumieć, że to jest modlitwa w naszym imieniu. My modliliśmy się w Częstochowie, zawierzyliśmy się sercu Jezusowemu. Co to znaczy? Zawierzyliśmy się po raz kolejny w historii Matce Najświętszej, Królowej Polski, żeby w tym okresie, w tym czasie trudnym, jak jest powiedziane, żeby prosić o ratunek. Co mieli na myśli? O jaki ratunek? Rzeczywiście, co się dzieje w naszym kraju? Zwrócić się, a nie biec tak jak owce, tylko samemu zrozumieć, gdzie jest Chrystus tutaj. Gdzie ja jestem po stronie tych, którzy uciekają do Emaus? Czy ja zobaczyłem Chrystusa? Czy ja mogę powiedzieć, że Chrystus żyje pomimo tych wydarzeń, które są? Wprost przeciwnie, umocniło się we mnie przekonanie, że Jezus Chrystus jest Zbawicielem świata. I zakończę jednym zdaniem tylko, które bardzo zwróciło moją uwagę, to powiązanie rozumienia tego naszego stosunku do Maryi nie tylko poprzez kontemplowanie ran na jej twarzy, tych blizn na jej twarzy, ale aby nasz naród wyczytał w jej oczach wszystko, co jest potrzebne do przemiany sumień. To jest znacznie głębsze rozumienie, rozumienie oczu, które widzą, tak jak u tych dwóch. Obyśmy widzieli i oby przyszedł Duch Święty, uproś nam wszystkim obiecanego Ducha Świętego, aby ponownie zstąpił, odnowił oblicze tej ziemi. Do tego się przyłączamy, abyśmy rozumieli i prosili o tego, który może nam otworzyć oczy, abyśmy mieli otwarte oczy, otwarte serce na serce Jezusa, Maryję naszą Królową. Amen.